Chcę za oknem słońce, nie deszcz. Chcę, by na szyi zawisł złoty chain. Mieć ludzi pod sceną nie tylko przez sen. Ty sobie ziomali na koncie 6-0. Powiedz, jak wyjść stąd, jak próbujesz robić, a ciężko jest wstać. Powoli brakuje sił, demony na bani próbują mieszać. Chcę za oknem słońce, nie deszcz. Chcę, by na szyi zawisł złoty chain. Mieć ludzi pod sceną nie tylko przez sen. Ty sobie ziomali na koncie 6-0. Powiedz, jak wyjść stąd, jak próbujesz robić, a ciężko jest wstać. Powoli brakuje sił, demony na bani próbują mieszać.
Mam tanatofobię i stany lękowe i chuj wie, co jeszcze mi chodzi po głowie. Znów przyspiesza serce, bo się czegoś boję. Zamknięta przepona utrudnia mi drogę. Jak mam sobie poradzić z tym? Nie wiem, czy teraz to jest dobry moment. Jak jesteś przeciwko, to kurwo zgin. Nie będzie mi szkoda, straciłem emocje.
Te bloki i ławki straciły już kolor, od dzisiaj w mych oczach na zawsze. Pierdoli mnie, co sobie wciągasz, wy dalej prowadźcie sobie tą farsę. Ja każde pociski przyjmuję na gardę, to wcale nie takie straszne. Przyjdzie w końcu czas rozliczeń, każdy zdejmie maskę. Ja będę świecić jak moonwalk, jak nie część bazy, to wyjdź stąd. Powiedz ty lepiej tym dziwkom, niech zajmą się sobą, bo będzie im przykro. Jak potknie się noga, to chuj w to, jak potknie się tobie, to zawijasz żulą. Muzyka to jest mój dom, nigdy nie odpuszczę, prędzej zginę. Prędzej zginę. Prędzej zginę. Chcę za oknem słońce, nie deszcz. Chcę, by na szyi zawisł złoty chain. Mieć ludzi pod sceną nie tylko przez sen. Ty sobie ziomali na koncie 6-0. Powiedz, jak wyjść stąd, jak próbujesz robić, a ciężko jest wstać. Powoli brakuje sił, demony na bani próbują mieszać. Chcę za oknem słońce, nie deszcz. Chcę, by na szyi zawisł złoty chain. Mieć ludzi pod sceną nie tylko przez sen. Ty sobie ziomali na koncie 6-0. Powiedz, jak wyjść stąd, jak próbujesz robić, a ciężko jest wstać. Powoli brakuje sił, demony na bani próbują mieszać.